Nie muszę przypominać, że pierwszy odcinek z pisania do ekipy Friza bardzo wam się spodobał. Zostawiliście ponad ćwierć miliona wyświetleń. Dzisiaj również mamy kolejną odpowiedź, ale w innej serii. Więc na początku proszę cię o subskrypcję kanału, spraw, aby ten czerwony przycisk stał się szary i otrzymuj powiadomienia o moich filmach. Zapraszam. Witajcie, tutaj Kamcio, witam was w kolejnym odcinku z serii, w którym sprawdzam konwersacje widzów ze znanymi osobami. Dzisiaj już jedną zdradziłem, tak, mamy odpowiedź osoby z ekipy Friza, więc zostańcie do końca, ale to nie wszystko, również ja będę zaskakiwany, ponieważ nie wiem, czego się spodziewać, czy aktorów, piosenkarzy, czy sportowców będzie się działo. Na początku proszę cię o zostawienie łapeczki w górę, dużo i robimy kolejne części. Subskrybuj kanał, żebyś nie przegapił kolejnych materiałów, bo niedługo wracamy na boisko. Dokładnie, wróci piłka nożna na ten kanał, no tylko potrzebuję wiosny. Znowu, znowu nie ma słońca. No i oczywiście ogłoszenie tego roku, ważniejszego nie było. Mój Instagram, na którym wszystko się dzieje, na którym powstaje ta seria. Jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz spam like na profilu, więc warto, dostaniesz lajki i będziesz wiedział o nowych filmach, o nowościach, o moim życiu. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o konkurs na follow, wyniki podam w którymś z kolejnych odcinków, więc jeśli chcesz zyskać follow z mojego drugiego konta, teraz widzicie na ekranie konto Kamciotelli. Jeśli masz do mnie jakąś sprawę, pytanko, to możesz napisać na to konto, ponieważ tam odpisuję każdemu widzowi. W komentarzu napisz swój nick z Instagrama, zostaw łapkę w górę pod tym filmem i subskrybuj kanał i napisz coś miłego w komentarzu i ja losuję takie niki co kilka odcinków i obserwuję, więc działajmy.
Okay.
Moi drodzy, ta seria spodobała wam się. Fajny był odzew na Instagramie, wysyłaliście mi również swoje wiadomości. Na razie ich nie zbieram, jeśli będę ich potrzebował, to dam znać na Instastory, więc obserwujcie oba konta na Instagramie, i Kamciotelli, i moje główno Kamcio jedenaście. Przechodzimy do pierwszych screenów i zobaczymy, jakie mamy dzisiaj odpowiedzi. Radosław Słysz, dzięki bardzo za screeny. Tu będzie coś ciekawego. Urbex History, a więc kanał o zwiedzaniu niesamowitych, tajemniczych miejsc. Urbexy tak zwane, również często kiedyś lubiłem to robić. Był taki okres, że szukałem miejsc i po najbliższej okolicy jeździłem i sobie urbexowałem fajnie. Jak jesteście dzieciakami na rowery, to mega miejsce, fajne destination, fajny cel podróży między innymi. Okej, czyli tu jest zaproponowane jakieś miejsce, dobra. Okej, jakiś cmentarz. Piotr Piechowiak, bestia, również z Fame M M A, który w tej gali Fame M M A dziewięć y, nie walczy niestety, ale ostatnio świetnie y, wygrał swoją walkę. Okej, typy i polubił po prostu i wspomniał w swojej relacji. Dobra, a kolejny screen. Fortuna Biesdorf. Jakiś klub, o kurde, ale jaja. Ale tu jest po niemiecku, więc nie będę tego tłumaczył, bo nie mam jak skopiować, ale nie będę przepisywał. Ale kurde, ciekawie, nie? Był film w, na moim kanale, teraz widzicie miniaturkę, gdzie pisałem do klubów piłkarskich. Jeśli chcecie kolejną część, to napiszcie w komentarzu, bo to było ciekawe, pamiętam. Okej, kolejny screen, Adrian Kranz, bardzo, bardzo dziękuję. Grzebyk M M A. Czyli to jest pan Andrzej Grzebyk, zawodnik K S W, tak mam tutaj napisane. Siemanko, nie znałem pana przed walką, ale po walce stwierdzam, że zaczynam śledzić. Dzięki wielkie, miło. Okej, bardzo miło.
I Take a Fan, Take a Fan to kto to jest? Popularny streamer, kolega Nitra. Okej, tutaj mam wytłumaczone, więc szacunek dla widza, wytłumaczył ładnie. Na ten moment jaki max na klatę, okej, i wytłumaczone. Dobra, no to mamy konwersację, spoko. Gabrysia, kolejny screen. Klaudia Eldursi, o proszę, znana głównie z T V N-u, z T V N-owskich programów takich jak Top Model oczywiście, a później chyba prowadziła ten... Wypadło mi z głowy. Wyspa Paradise, chyba coś takiego prowadziła. Jesteś śliczna, bardzo dziękuję. No tu muszę przyznać, nie? Bardzo, bardzo, bardzo ładna. Kolejny screen, Jarosław Strychalski, D J Parasite. Na Daniel, czekam aż mi odpiszesz, gotowe. Okej, jest też wysłany od razu screen, ile ma followów. To racja, z D J-em Parasite'em też było mi dane się spotkać. Mega pozytywny gościu, bardzo fajnie. Tutaj fotkę be-, fot-, fotka będzie wrzucona, jeśli znajdę. O. Nie wiem, czy zauważyliście, ale za mną zmieniło się trochę tło, nie ma srebrnego przycisku, a są książki, ponieważ od jakiegoś czasu, a głównie w tym roku czytam bardzo dużo książek i chciałbym przedstawić wam nowości, między innymi Odwróconą piramidę Jonathana Wilsona, która opowiada historię piłki nożnej oraz to, jak zmieniała się taktyka na przestrzeni lat. E, nie ukrywam, że dopiero ją zaczynam, ale jest bardzo ciekawa, bardzo gruba i sądzę, że zmieni mi myślenie takie taktyczne. Wiecie, o co chodzi, że jak będziecie oglądać mecz, to będziecie już analizować i naprawdę, jeśli jesteście piłkarzami, wiążecie t-, z tym swoją przyszłość, to bardzo ciekawa książka dla was, ponieważ o taktyce. I między innymi u mnie na półce oczywiście jeszcze się znalazł Mecz to Pretekst, najnowsza autobiografia Denisa Rodmana, tysiąc trzysta dwanaście, tej jestem bardzo ciekawy, i autobiografia Francesco Tottiego, czyli no mega, mega ciekawie, na najbliższe miesiące mam co czytać. A wszystkie te książki znajdziecie w super niskich cenach na labotiga kropka p l. Jest to największa sportowa księgarnia w internecie, więc zapraszam, link macie oczywiście w opisie. Dobra, lecimy dalej. No wiem, że jesteście pewnie ciekawi, kto odpisał z ekipy Friza, ale spokojnie. Kolejne od Grete, od Grete, dzięki bardzo, Zika Jelar. To jest chyba skoczek narciarski i również po angielsku wiadomości, czy jest ok u ciebie, tak jest, dziękuję. No to takie spoko, fajna konwersacja. Lecimy dalej, Kuba Malik, dziękuję bardzo za screeny. Michał Nalepa, czyli piłkarz. Gratuluję panu sto meczów w Lechii Gdańsk, dziękuję, ok. I Flavio Paixão, jesteś świetnym piłkarzem Lechii i również dziękuję. Flavio Paixão, który wydał też y, autobiografię z tego co słyszałem. Ciekawie, ciekawie. Dominik Wójcicki, dzięki bardzo za screeny. I od Lisa Pola Karnego, tutaj oczywiście mu odpisałem, czy, czy do popularnych zaliczam Lisa Pola Karnego. To wy macie decydować, kto jest dla was popularny i znany, no wiecie o co chodzi. I Lis Pola Karnego też się tutaj znalazł, fajne wiadomości. D B jedenaście Wast, dzięki za screeny, bardzo dziękuję. Quesek, też youtuber, więc spoko. Jest już odcinek na ty? Tak. No i spoko. I się upewniłeś. Od Daniela kolejne konwersacje, więc bardzo dzięki. Paweł Trypson Trybała. O, to już o zawodnik, którego może nie o tyle znam, ale kojarzę. Witam panie Pawle, jest pan moim ulubionym fighterem. Hm, siema, bardzo mi miło, hm, nie wiem, za każdym razem mógłbym zawalić. Okej, czyli nawet na Fame M M A, o proszę.
Get down, get down to the to the baseline.
I bonus B G C, witam do pana kiedyś pytanie. Kiedy stoczy pan jakiś pojedynek? Jak będę wiedział, dam znać w poście. Pozdro sześćset. Okej. A więc bonus również tutaj odpisał w swoim stylu. Pewnie zauważyliście, że sobie yerbę tutaj sączę. I na Instastory często się też chwalę. Polubiłem, nie piję kawy, a polubiłem pić yerba mate. Jeśli chcecie się tym zainteresować, to link macie w opisie do strony po yerbani, ponieważ też mi wysłali zestawik, więc bardzo dziękuję. No i polecam, bo jest, bo są fajne zestawy, macie różne smaki, różne próbki i, i takie po prostu zestawy z bambillą i tym. To jest całkiem wygodne. Link macie w opisie, zajrzyjcie sobie. Adrian Ościłowski, dzięki za screena. Z Mikołajem Jędruszczakiem screen. Twoi wierni fani nigdy nie zastąpią lajków ani zaobserwowań. Tak, zgadza się, dziękuję bardzo. Okej, czyli też taka miła wiadomość. Antoni Ciężki, with maksymalnie, czyli z Maksymem. Okej, czyli po operacji kolana jestem i że, i że Bayern, że Bayern wszystko zgarnia. Okej, yy, oczywiście z poprzedniego roku konwersacja. Fan Bayernu też nieraz Maksym w swoim odcinkach, gdzie robił coś przez siedem dni, oglądał mecze Bayernu Monachium Ligi Mistrzów między innymi, też można było to zobaczyć. A z Maksymem się widziałem na P G A, naprawdę spoko morda. Konrad Stromidło, też kolejne wiadomości, dzięki. Z reżyserem życia. A czemu? Bo nie ma dżemu. Dasz mi followa? Nie. Okej, takie reżyser serio chyba na wszystko odpisuje. Czy dasz mi followa? Nie. Lol. <laughs> I Krycha. Link do pay-per-view gali. Okej. I Ryba Free. Cześć, bo ty walczysz. Czy mógłbyś podać swojego reflinka? Jasne. Okej, o. I Wika. Wika, która jest sprawczynią tego zamieszania, ponieważ to ona jest w posiadaniu konwersacji z jedną z osób z ekipy Friza, a mianowicie Mini Mike. Siemka Michael, co tam u ciebie? Cześć, w porządku. Na taką odpowiedź odpisał Mini Mike. Mi nawet w odcinku nie odpisał Mini Mike, ale jedna osoba, notabene, która ma więcej followów niż Mini Mike, odpisała mi, więc jeśli nie widziałeś filmu, w którym pisałem do ekipy Friza, link masz w opisie, naprawdę sprawdzaj koniecznie. Co, jak, to nie sądziłam, że odpiszesz. Dokładnie, więc piszecie, często to bez wiary, a te osoby odpisują. I to jest wszystko w tym odcinku. Mini Mike odpisał, więc no ja się trochę zdziwiłem. No ta seria nieraz mnie jeszcze zaskoczy, was pewnie też. Teraz przechodzimy do podsumowania. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Pamiętaj o łapeczce w górę, bardzo Cię proszę i bardzo będę dziękował. No i oczywiście subskrybuj kanał, żebyś nie przegapił kolejnych materiałów również z tej serii oraz tych z boiska, jeśli będę nagrywał piłkę nożną. I mój Instagram, na którym wszystko się dzieje. Jeśli mnie zaobserwujesz, otrzymasz ode mnie spam like na profilu, a to na tym Instagramie powstają głównie te serie. Zapraszam do linków w opisie, sprawdzaj największą księgarnię sportową w internecie i, i yerba mate, nie? O kurde, muszę się napić aż. Dzięki, że jesteście, byliście i będziecie. Cześć!